Siemano, witajcie, z tej strony Martines i w dzisiejszym filmie to będzie chyba czwarta część pakowania paczuszek, a więc muszę coś wymyślić, tylko nie bardzo wiem co. Dobra, postaram się coś zrobić, bo Kajsu się pewnie zaraz przerwie. Nie o to chodzi. Ten naszyjnik. Ja go muszę ogarnąć. Więc ja go odstawię tam. I w tym czasie zrobię... Nie pytajcie, tu mam wszystkie takie cośki do robienia naszyjników i tak dalej. W tym momencie ja po prostu zrobię bransoletkę, taką pomarańczową. Dla Zuzy 23. No i ewentualnie zaraz dla Mai, bo ja się dzisiaj spotykam z Mają. Ona do mnie przyjeżdża na noc. Może będzie jakiś film. Nie wiem. Zobaczymy. Idę po nożyczki. Są i nożyczki. A więc ja jeszcze tylko muszę wziąć taką jedną rzecz. Udało się. Ale to nie o tą rzecz mi chodziło. Więc nie pytajcie. Dobra, no to ja muszę tylko uciąć paseczki. Zrobiłam taką pomarańczową bransoletkę dla Mai. I idziemy ją tu wsadzić. Hopsa. I teraz muszę coś wymyślić większego. I wymyśliłam. Tylko będę musiała to zrobić. Ona do mnie przychodzi jeszcze dzisiaj wieczorem i będzie na noc. Więc muszę to zrobić dzisiaj. A mogę to zrobić dzisiaj, wtedy kiedy będzie jakby, wiecie, ona już u mnie, więc zdradzę wam, co to będzie. Jak pewnie już widzicie, mam tutaj takie poszewki. Poszewki i wstążka równa się derka. A że ja mam takie dwie derki dla perełki, to będą takie, taka zielona i taka zielona. One są bardziej zielone jak coś. O, takie. To jest zielony, nie szary. I to jest jasny zielony, tylko tak słabo łapie. Nie widzieliście tego?
O Boże. I jeszcze dzisiaj kupiłam taką różową, ciemną i białą. Białą dla Perełki, a tą różową dla Śnieżki, więc mogę jeszcze dzisiaj zrobić. O, już nie zobaczycie tego. Więc mogę jeszcze, jak zdążę, to możliwe, że jeszcze dzisiaj zrobię tą derkę dla niej. Dla tych, no wiecie. No i po prostu możliwe, że tą wsadzę. A jak nie zdążę, no to trudno i dam jej kiedy indziej. Bo po prostu serio czasu nie mam. Mój kosz jest cały wypełniony, więc nie pytajcie. O Boże, znowu się wysypało. Dobra, tamto spakowałam. Ja myślę, że ta derka już jej starczy. I teraz trzeba się zająć Zuzą 23, więc zacznijmy może od naszyjnika. Co wy na to? Wiem, że ona lubi kolor czarny, ale ja mam mało czarnych koralików, więc po prostu wybierzemy coś stąd. Dobra, ja sobie wczoraj zrobiłam z tych koralików. To możemy zrobić na przykład z tych. Tych. Dobra, to ja szykuję żyłkę. Hop, hop, hop. Bam. Ojeja, dużo tej żyłki potrzebuję. O, trzyma się. Ojejcia, jeszcze trzeba tutaj wszystko to ogarnąć. Jeszcze to. I teraz z tego wszystkiego trzeba zrobić naszyjnik. I tego. A więc ja to idę ogarniać. Nie pytajcie, jak już widzicie, zrobiłam tyle. To jest naprawdę mało. O, tu może lepiej widać. Jeszcze mnie dużo pracy czeka, ale ja to zrobię. Przymierzałam i nadal jest za mały, ale zrobię to na długość mojego, którego sobie zrobiłam wczoraj i Wam go teraz pokażę. A więc tak się prezentuje. O, taki jest. I on mi starcza na całą moją szyję. Więc na szyję Zuzy też będzie pasować.
Niestety muszę robić dalej. Stwierdziłam, że po prostu nie bardzo mam czas i stwierdziłam, że po prostu zrobię jej bransoletkę, bo się boję, że mi koraliki po prostu będę ich miała za mało, a dużo robię rzeczy z tamtych koralików, więc wiecie. Właśnie w tej chwili usłyszałam, że trzeba to wszystko wsadzić do piekarnika, więc biorę cynamonkę, kwiatuszka, jakąś kanapkę i donata. Ręka, o Boże, ręka, ręka i ręka. Teraz możemy iść to wsadzić do piekarnika. Już jakby to się piecze, a ja wracam do robienia bransoletki. Już skończyłam bransoletkę, spakowałam, ale jeszcze muszę wsadzić do kartonu. Dobra, no i to chyba na tyle w tym filmie. Ja to wszystko sprzątam. No i do zobaczenia za jakiś czas.